Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w wyjątkowym vlogu na moim kanale. Dlaczego wyjątkowym? Dlatego, że dzisiaj rozpoczynamy vlogmas. Zapraszam na nową czołówkę.
Christmas time is full of wonder. Friends cannot be put asunder. Dreams come true in blaze and glory. There's no room for painful stories. Ooh, yeah. La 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 la.
I jak Wam się podobało? Mam nadzieję, że intro przypadło Wam do gustu, dlatego że będzie nam ono w grudniu towarzyszyć codziennie. Z tego miejsca muszę podziękować Marcinowi za to, że zmontował je, że je nagrał, że znalazł muzykę i dołożył swoją cegiełkę do tego całego przedsięwzięcia. Ja kocham vlogmas, uwielbiam ten format, uwielbiam razem z Wami odliczać dni do świąt, dlatego też po raz kolejny, po raz czwarty bodajże, biorę w tym udział i mam nadzieję, że nie zabraknie mi determinacji, że nie zabraknie mi motywacji i będziemy tutaj wspólnie odliczać dni do świąt. Jaram się niesamowicie, moi drodzy, jestem bardzo podekscytowana, a dzisiaj zapraszam Was na vlogmas zerowy. Co to takiego? To jest film, który jest przedsmakiem tego, co będzie się działo tutaj na kanale. Przygotowujemy się na pierwszy vlogmas, przygotowujemy się na pierwszego grudnia. Będziemy tworzyć dzisiaj kalendarz adwentowy dla Marcina, on jest spersonalizowany, będziemy wszystko pakować, ale oczywiście w międzyczasie będzie dziać się życie. <laughs> Czyli, moi drodzy, w ogóle jak śmiesznie dzisiaj mówię, czyli muszę tutaj ogarnąć, muszę posprzątać i powiedzcie mi, że ja nie jestem jedyną osobą, która czasami wybiega z domu do pracy. Dzisiaj rano tak było. Życie, moi drodzy, życie. Czasami wszystko jest na styk i niestety został chaos, ale zaraz się tym zajmiemy, zaraz sobie posprzątamy, ale chciałam się w sobie, wiecie, przed chwilą wróciłam, chciałam się po prostu przywitać i opowiedzieć Wam o mojej ekscytacji i tak, zaczynamy Vlogmas dwa tysiące dwudziesty trzeci. On nie będzie idealny, on nie będzie perfekcyjny, on będzie bardzo życiowy, ale mam nadzieję, że uda mi się tutaj przekazać moje takie pozytywne nastawienie. Jeśli jesteście Grinchami, to może Was przekonam do tego, że święta są naprawdę cudownym czasem i że warto celebrować chwilę, warto celebrować moment, nie tylko same święta, ale również ten czas oczekiwania. Więc spodziewajcie się vlogów domowych, spodziewajcie się jakichś wyjść, spodziewajcie się wyjazdów. Trzymajcie za mnie kciuki, że będę codziennie montować, nagrywać i robić <laughs> inne dodatkowe rzeczy, bo Będzie się działo, ale myślę, że będzie pięknie, więc moi drodzy, zapraszam Was na vlogmas zerowy u Magda przy kawie. Zróbcie sobie kawkę, herbatkę, miłego oglądania. W międzyczasie opowiem Wam co i jak, ale najpierw pozwólcie, że posprzątam ten chaos. Zaczynamy. Rozłożyłam wszystkie rzeczy, ale bez kawki chyba nie przejdzie, więc lecę zrobić sobie kawę i zabieramy się za pakowanie, składanie tego kalendarza w jedną całość. Także najbardziej ekscytująca część tego dnia przede mną. I naliczyłam, że mam dwadzieścia cztery rzeczy, a myślałam, i korci mnie troszeczkę, aby dołożyć tutaj jakieś zadania, jakieś rzeczy niematerialne. I nie wiem, czy czasem nie zostawię dwóch czy trzech numerków i tego nie dołożę później. Hmm? To też byłby fajny pomysł. Przed chwilą zrobiłam dwie bardzo fajne rzeczy. Po pierwsze, zrobiłam kawę. Nie byłabym sobą, gdybym nie pakowała prezentów i nie miała przy sobie kawy i nie popijała w trakcie przygotowań. A po drugie, znalazłam książkę, którą będę słuchać i nastrajać się na święta i wydaje mi się całkiem ciekawa. Jest to książka Marka Stellara, Góra Kłopotów. Tak wygląda okładka. I jest to świąteczna komedia prawie kryminalna. Brzmi bardzo dobrze. Wydawnictwo Filia. Jestem ciekawa, czuję się zaintrygowana i myślę, że to będzie, mam nadzieję przynajmniej, wybór idealny. Ale myślałam, albo sobie puszczę jakieś piosenki świąteczne, albo posłucham audiobooka i myślę, że audiobook to jest dobry wybór. E, dobra, moi drodzy, chcę wam coś pokazać. Tak wyglądają moje akcesoria. Mam papier do pakowania prezentów i on pochodzi z T K Maxa. Gorąco wam polecam. Według mnie jest to najlepszy papier dostępny na rynku. Nie dość, że zobaczcie, jaka to jest rolka. One są ogromne. Ja je wyjęłam z podłóżka, bo mam zapasy, ale w tym roku kupiłam ten i również będę z niego korzystać. Zastanawiam się, czy nie zapakuję wszystkich prezentów tylko w jeden papier. Najbardziej ten mi chodzi po głowie. Po drugie, ostatnio Wam pokazywałam ten sznurek, który kupiłam w T K Maxie i również jest to super sprawa, więc dzisiaj będę tym wszystko zawiązywać. Tutaj mam numerki, ja je kupiłam na prezenty, żeby wiedzieć co i jak, który Marcin ma dzisiaj otwierać. Ja je kupiłam na Amazonie i jak widzicie mam kilka sztuk, jeszcze nie wiem, na który się zdecyduję, ale tak albo chyba ten, Albo może ten? No zobaczymy. Zaraz będę wybierać. A tutaj są jeszcze takie chusteczki. Ewentualnie gdybym miała jakieś kartony i one by były zbyt luźne w środku, to wtedy chusteczkami to wszystko wypełnię. Więc nie przedłużam, nie będę Wam pokazywać prezencików, abyście mieli również niespodziankę podczas tych kolejnych filmów. Ja zabieram się za pakowanie, słuchanie nowego audiobooka i również picie mojej kawy. dwadzieścia minut później i mam wszystko posegregowane, wiem co i jak. Muszę dorobić trzy kopertki. Mhm. Ale mam takie pomysły, słuchajcie. Ale to tak jest, jak wpadacie na jeden pomysł, to za chwilę wpadacie na kolejny i na kolejny i na kolejny. I jestem mega zadowolona z tego, jak wyszło. I w ogóle będę też pakować już jeden prezent na Mikołajki i jeden prezent na święta. Pomyślałam, że za jednym zamachem, skoro już wyciągnęłam taśmę, wyciągnęłam papier do pakowania i tak dalej, to też sobie to zapakuję. A co mi się przydało, to słuchajcie, takie karteczki samoprzylepne. Wypisałam wszystkie numerki, bo wszystko mam teraz poukładane. Troszeczkę to tak wygląda, jakbyście oglądali serial kryminalny, gdzie policja albo śledczy, o może tak, detektywi mają taką tablicę i tam jest wszystko poprzyklejane, co i jak. To ja mam tak samo teraz wszystko rozłożone na podłodze i poprzyklejane te karteczki. Ale dzięki temu widzę dokładnie, w jaki dzień co Marcin ma rozpakować. I słuchajcie, jaram się, no niesamowicie się jaram. Jestem ciekawa, co on powie na te wszystkie prezenciki. Ehm, także nie pozostało nic innego, jak zacząć słuchać audiobooka, bo oczywiście teraz nie słuchałam, bo musiałam się skupić, żeby to wszystko ogarnąć, a teraz już sobie włączam audiobooka i na spokojnie pakuję. Ekstra. Jaram się, słuchajcie, no niesamowicie się cieszę. Mega mi się to podoba. A i sobie wszystko oczywiście rozpisałam na kartce jeszcze, bo mam podliczone, ile to mnie kosztowało. Dokładnie wszystko wyliczyłam i również mam podpisane już numerki, który dzień, jaki prezent będzie.
Dwie i pół godziny później wygląda to w ten sposób. dwadzieścia jeden prezentów tutaj widzicie. Zostały mi trzy okienka do zapakowania, ale muszę co nieco wydrukować i do tego również się przyłożyć. Mam niesamowity chaos tutaj w pokoju, zaraz będę sprzątać, ale chciałam Wam pokazać, jak wygląda ta góra prezentów do kalendarza adwentowego. Jeszcze muszę tylko zapakować prezenty te dodatkowe, ale myślę, że to już zrobię jutro. Na dzisiaj mam dość. Wydaje mi się, że będę takim propakowaczem po tym vlogmasie. No zobaczcie, fajnie to wyszło. Specjalnie wybrałam taki papier, gdzie dzieje się dużo, aby Marcinowi nie było za łatwo. Ja nie ułatwiam życia, moi drodzy. I trzeba troszeczkę się naszukać numerków, naklejek. No ale będzie zabawa. Będzie się działo. Pomyślałam, że jak już posprzątam troszeczkę chociaż tę garderobę, to usiądę tutaj wygodnie na podłodze. Oprę się o szafę, bo mnie plecy aż rozbolały od tego pakowania i w ogóle ścierpła mi noga. I czuję, że ojej, aż mnie skurcze zaczęły łapać. Ale wiecie co? Jestem przeszczęśliwa. Udało mi się ogarnąć jeszcze, no kilka rzeczy jest tam do dopracowania, do dopięcia i będziemy gotowi na vlogmas. Wow! W ogóle jak szybko to minęło od ostatniego vlogmasu, te jedenaście miesięcy. Niesamowite. Naprawdę jestem w szoku, że to już, zaraz, za moment się zaczyna. I wiecie co? Chciałam wam tylko przypomnieć, tak jak w zeszłym roku, o tym, że będzie mi niesamowicie miło. Po pierwsze, jeśli będziecie razem z nami w sumie, bo będzie tutaj również Marcin często gości na kanale, codziennie. Jeśli będziecie z nami odliczać dni do świąt i w ogóle ja cały czas się <laughs> dziwię, że są takie osoby, które nawet czekają na vlogmas, które do mnie piszą wiadomości prywatne, że już, nie, już jeszcze moment, jeszcze chwila i będziemy w tym wszystkim razem. No naprawdę to jest bardzo, bardzo miłe. I chciałam tylko powiedzieć, że jeśli byście w ramach takiego kalendarza adwentowego dla mnie tutaj na kanale miały, mieli ochotę zostawić właśnie pod każdym filmem chociaż tego kciuka w górę, chociaż jakiś komentarz, to dla mnie to będzie ogromny kop, kop <laughs> motywacyjny, aby działać, aby nagrywać, aby montować, bo ja wiem, że troszeczkę porywam się z motyką na słońce i może być ciężko, ale no nie wyobrażam sobie odpuścić, bo to już jest kolejny rok, kiedy będziemy razem tutaj przed świętami, będziemy celebrować tę codzienność.
I <laughs> wiecie, no nie wyobrażam sobie nie nagrywać, a wiem, jak to jest ze mną, że jeśli bym powiedziała, że będę nagrywać więcej filmów, to pewnie więcej filmów by się nie pojawiło, a jeśli zapowiem, że te filmy będą codziennie, to będę robiła wszystko, aby codziennie te filmy się pojawiły, ale nie ukrywam, że jeśli będę widzieć waszą aktywność tutaj pod filmami, że jeśli będziecie się udzielać, będziecie komentować, to na mnie to będzie działać bardzo motywująco i na pewno doda mi to skrzydeł, więc jeśli macie ochotę zrobić mi taki kalendarz adwentowy i codziennie zostawić albo kciuka w górę, albo serduszko w formie komentarza, chociaż takie serduszko, albo komentarz, to byłoby mi bardzo miło. I Marcinowi na pewno również. E, moi drodzy, jeszcze jedna rzecz, tak a propos vlogmasu, a propos tego czasu. Wiem, że nie dla każdego to będzie czas, w którym będą takie osoby, które będą się cały czas cieszyć, które w ogóle oczekują tych świąt, bo mój rok dwa tysiące dwudziesty trzeci również nie był kolorowy. Wydarzyło się dużo złych rzeczy i z jednej strony jest ciężko, ale z drugiej strony staram się jednak tak pozytywnie nastrajać i was, i siebie, i działać, i nie zatrzymywać się, chociaż wiem, że czasami trzeba dać sobie na wstrzymanie i zrobić przerwę. I ja w ogóle chcę dodać też otuchy osobom, które teraz przechodzą przez coś ciężkiego, mają gorszy okres w życiu. Przytulam was i mam nadzieję, że choć troszeczkę te moje vlogi, vlogmasy sprawią, że będzie wam milej, umilą wam ten grudzień i że może wypijecie ze mną kawkę i poczujecie się troszeczkę lepiej. Więc tak, no, to też nie był najlepszy rok dla mnie. Wiecie o tym doskonale. Też nie o wszystkim wiecie, ale no, wydarzyło się dużo takich złych rzeczy i będzie smutno podczas Wigilii, ale jeśli ktoś od was odszedł, ktoś bliski w tym roku, to warto te osoby, według mnie warto te osoby wspominać, warto o nich mówić, warto rozmawiać. Więc tak, moi drodzy, przytulam was mocno. I czas nie leczy ran, ale sprawia, że żyje nam się troszeczkę łatwiej. Z czasem jest troszeczkę lepiej, przyzwyczajamy się do tej myśli. Troszeczkę zmieńmy temat, a gdyby ktoś chciał mnie zapytać, co myślę o tej książce Góra Kłopotów, to powiem wam, że ona naprawdę jest zabawna. Kilka razy parsknęłam śmiechem. Uwielbiam szwagra i uwielbiam tego lektora. On bardzo dobrze czyta tę książkę.
Fajna komedia. Nie sądziłam, że aż tak bardzo mi się spodoba, bo w sumie tak, wiecie, na chybił trafił, szukałam czegokolwiek na Legimi, czegoś bardziej świątecznego i ona przyjemnie nastraja, pokazuje, że każda rodzina ma swoje problemy, ma coś tam za uszami i jest przezabawna, więc jeśli macie ochotę na coś lekkiego, na coś takiego właśnie komedyjnego, to myślę, że warto. I na coś świątecznego oczywiście, to myślę, że warto Górę Kłopotów sobie przesłuchać. Jeśli macie Legimi, bądź widziałam na Empiku, bo od razu sobie wygooglowałam, jest ona dostępna i nawet nie kosztuje dużo, bo około dwadzieścia pięć złotych, to myślę, że to jest dość fajna, świąteczna pozycja, warta przesłuchania. Ja będę dawać Wam jeszcze znać. Przesłuchałam, tak jak mówię, dwie i pół godziny. Zostało mi jeszcze cztery dwadzieścia, więc myślę, że w ciągu kilku następnych dni uda mi się ją skończyć i będę dawać Wam znać co i jak, jak mi się podoba i czy warto. A potem może sięgnę po kolejną pozycję, właśnie świąteczną. A jeśli wyczytacie coś w tym klimacie, to koniecznie mi napiszcie, co to takiego, czy Wam się podoba, czy też nie. A ja lecę się kąpać. Bardzo to było intensywne popołudnie i w ogóle Wam nie mówiłam, ale spędzam dzisiaj to popołudnie sama, dlatego też wykorzystałam je na sto procent. Marcina jeszcze w domu nie ma, więc chcę się jeszcze szybciutko wykąpać, zanim przyjedzie i potem już spędzamy stricte wieczór razem, więc tak, moi drodzy, jeszcze raz zachęcam Was do kciukowania, zachęcam Was do aktywności. To na pewno sprawi, że moje serduszko zabije mocniej podczas tego vlogmasa i życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że codziennie rano będziemy się tutaj na kanale widzieć, pić, ze so-, pić, pić razem kawkę, rozmawiać, wspierać się i nastrajać na te święta. No, to tyle ode mnie, a ja lecę pod prysznic. Nareszcie. Jest! Można odpocząć i odetchnąć. Wow. dwadzieścia cztery, prawie że dwadzieścia, dwadzieścia jeden paczek zapakowałam. Jestem z siebie dumna. Kawał dobrej roboty zrobiłam. Naprawdę.
To co, moi drodzy, zapinamy pasy i rozpoczynamy vlogmas. Od jutra już wjeżdżamy na pełnej. Dzisiejszy film był taki na rozgrzewkę, na dobry początek, a jutro zaczynamy oficjalnie wspólne odliczanie do świąt. I zapomniałam w ogóle zadać Wam kluczowe pytanie. Otóż koniecznie mi napiszcie, co chcielibyście w tych vlogmasach oglądać, czego szukacie, jakie treści Was najbardziej interesują, co u mnie chcielibyście zobaczyć, bo nie ukrywam, że to będzie bardzo pomocne.
O czym powinnam porozmawiać, co powinnam Wam pokazać, może coś Was szczególnie interesuje i o tym ostatnio nie wspominałam. A jeśli chodzi o treści świąteczne, to też mi napiszcie, co chcielibyście najbardziej u mnie zobaczyć. Od jutra też y, zaczynamy otwierać kalendarze adwentowe i powiem Wam, że nie mogę się doczekać kalendarza od Marcina, bo wiem, że coś tam szykuje w swojej szopce, cały czas słychać, a to wierci, a to coś tam szlifuje, coś się dzieje. Cała dzielnica chyba tutaj słyszała, że Marcin wieczorami tam siedzi i robi, robi, robi dłubie. I <laughs> nie chodzi mi tutaj o prezenty, ale przede wszystkim o tę prezencję. Jestem mega ciekawa, co wymyślił, bo powiedział, że to będzie coś innego. Coś, czego jeszcze nie było, więc wspólnie się jutro przekonamy. Zapraszam Was o piątej czasu angielskiego, o szóstej czasu polskiego na kanał. I zaczynamy wspólne odliczanie do świąt. I Magda oczywiście wybrała na dzisiaj najbardziej świąteczną piżamkę. No a jak mogłoby być inaczej? Ale słuchajcie, zaczynamy ten piękny czas w roku. Zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że miło tutaj spędzimy te grudno, grudniowe dni. Jeśli Wam się podobało, to jeszcze raz zachęcam do zostawienia kciuka w górę, do tworzenia takiego kalendarza adwentowego dla mnie, może z sympatii do mnie, może macie ochotę, byłoby mi niesamowicie miło. Jeszcze raz napiszcie mi koniecznie, co w moich vlogmasach chcielibyście zobaczyć, co oglądać, co Was interesuje i jak długie te filmy powinny, jak, jak długo one powinny trwać, bo wiecie co, chyba nie chcę, aby były za długie, dlatego że wiem, że na pewno nie oglądacie tylko mnie, inne dziewczyny również i nie chcę, aby one trwały miliony minut. Nie chcę Wam zabierać aż tyle czasu, chociaż będzie mi niesamowicie miło, jeśli tutaj dotrwaliście do końca. W komentarzu możecie zostawić ikonkę, ikonkę, emotkę, choinkę. To będę wiedziała, że byliście do samego końca. Dobrze, nie przedłużam, jest już dość późno. Idę spać i widzimy się jutro. Słuchajcie, teraz będę to powtarzać codziennie. Widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Miłego dnia Wam życzę. Na razie. Pa!